Cześć wszystkim, witajcie w drugim odcinku mojego podcastu. Na samym początku muszę Was szczerze przeprosić za zdecydowanie zbyt długą nieobecność i sporą przerwę między pierwszym a drugim odcinkiem. Wiem, że minęło sporo czasu, niestety dopadły mnie drobne problemy zdrowotne, które skutecznie uniemożliwiły mi nagrywanie i wybijały z rytmu bardziej niż chciałem. Ale wracam w końcu. Chcę Wam bardzo serdecznie podziękować za fajne przyjęcie pierwszego odcinka. Serio, było to dla mnie ogromnie budujące i dało mi sporo pozytywnej energii i mam nadzieję, że od teraz z regularnością będzie już tylko lepiej. Tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, nie chcę nakładać sobie niepotrzebnej presji, bo to ma być przede wszystkim dobra zabawa i przestrzeń, w której mogę się realizować bez niepotrzebnej spinki, ale z drugiej strony chcę, żebyście wiedzieli, że ten podcast jest dla mnie naprawdę bardzo ważny i że chcę go robić jak najlepiej. No dobra, przejdźmy teraz do tematu drugiego odcinka, czyli pytania, dlaczego dziennikarstwo? Musicie wiedzieć, że dziennikarstwo było moją pasją, odkąd pamiętam. A jeśli miałbym sprecyzować, przede wszystkim dziennikarstwo sportowe. Sport, szczególnie piłka nożna, towarzyszył mi od dziecka. Mimo że od urodzenia jeżdżę na wózku, to moje serce zawsze biło właśnie w stronę piłki nożnej, w stronę futbolu. Pamiętam, że kiedy miałem około 9-10 lat, dotarło do mnie dość brutalnie, że nie zostanę piłkarzem. Tak, trochę bolało, nie będę ukrywał, ale właśnie wtedy pojawiła się ta druga myśl, która została ze mną na bardzo długo. Brzmiała ona mniej więcej, skoro nie mogę grać, to może mogę o tym opowiadać. No i tak się faktycznie stało, ale o tym troszeczkę za chwilę. Pomyślałem sobie, że skoro nie mogę być bardzo blisko sportu na zasadzie grania w piłkę nożną na zielonej murawie, to mogę jakoś w inny sposób spełniać się w być może troszeczkę innej roli, ale nadal być blisko piłki nożnej, nadal być blisko zawodników, sportowców, piłkarzy. I tak w mojej głowie narodził się kierunek dziennikarstwo i komunikacja społeczna. Miałem wtedy, jak wspomniałem wcześniej, 9-10 lat, czyli chyba niezbyt dużo. Szczerze mówiąc, była to decyzja troszeczkę szalona, pewnie nie do końca przemyślana, bo szczerze mówiąc, nie miałem żadnego planu B. Kompletnie. Postawiłem wszystko na jedną kartę. Ale wiecie co? Czasem takie ryzyko po prostu się opłaca. Oczywiście, kiedy miałem 10-11 lat, jeszcze nie do końca wiedziałem, co to w ogóle jest to dziennikarstwo, z czym to się je, jak to się robi i tak dalej, i tak dalej. Pierwsze rezultaty bycia dziennikarzem, chociaż to powiedziane jest zdecydowanie na wyrost, przyszły mniej więcej w wieku 14, 15, być może 16 lat, kiedy to na początku pisałem dla niewielkich stron internetowych, takich powiedziałbym niszowych projektów, które może czytało kilkanaście, kilkadziesiąt, w najlepszym przypadku kilkaset osób. Ale to tam właśnie uczyłem się warsztatu, łapałem doświadczenie, brzmiałem, wydaje mi się, coraz pewniej i te moje teksty były coraz lepsze. Ja sam czułem się nieco bardziej pewnie.
I przede wszystkim czułem jedno, czułem, że to jest moja droga, czułem, że to jest coś, co chcę robić w przyszłości. Czy tak będzie? Wtedy jeszcze tego nie wiedziałem, ale wiedziałem, że chcę, żeby tak było. To moje doświadczenie, jeżeli chodzi o pisanie dla małych stron internetowych, jest całkiem spore, ponieważ pisałem przez kilka lat dla niektórych małych stron internetowych, które w głównej mierze poświęcone były piłce nożnej, lidze hiszpańskiej, lidze polskiej itd., itd. Ale przyszedł po pewnym czasie, po kilku latach moment, wydaje mi się, że dla mnie przełomowy. Zacząłem studia i na drugim roku właśnie studiów dziennikarstwa i komunikacji społecznej musiałem rozpocząć praktyki. Wtedy przyszła rzecz, która długo była dla mnie tylko marzeniem, marzeniem małego chłopaka, który myślał o piłce nożnej, myślał o dziennikarstwie, czyli praktyki. Praktyki w biurze prasowym Wisły Kraków. To muszę wam przyznać szczerze, był dla mnie absolutny kosmos i tak jak powiedziałem wcześniej, spełnienie marzeń. Byłem już wtedy na studiach i nagle znalazłem się w miejscu, które wcześniej oglądałem tylko jako kibic. Co prawda byłem kilka razy wcześniej, jeszcze jako dziecko na stadionie imienia Henryka Reymana w Krakowie, aczkolwiek zawsze byłem w roli kibica i nigdy wcześniej nie byłem między innymi w biurach tego klubu. A teraz stało się to faktem. Mogłem wejść w miejsca, do których wcześniej nie miałem dostępu i o których wcześniej pozostawało mi tylko marzyć. I z tego miejsca muszę szczególnie podziękować Karolinie. Muszę i przede wszystkim chcę podziękować Karolinie. Wiem, że robiłem to już wielokrotnie, ale bardzo Ci dziękuję za to, że dałaś mi szansę, że zaufałaś mi i pozwoliłaś mi wejść w ten świat od środka. Oczywiście, gdyby nie Karolina, mnie by tam nie było, ale wydaje mi się, i do tego też musiałem dorosnąć, że nie byłoby mnie tam, gdyby nie ja. Gdyby nie ja i gdyby nie moje samozaparcie. Dziękuję też sobie za to, że nie odpuściłem, za to, że nie zrezygnowałem, że cały czas cisnąłem, mówiąc kolokwialnie, mimo różnych życiowych zakrętów i też przeszkód, nie ma co ukrywać. Ten moment bycia w biurze prasowym Wisły Kraków wspominam bardzo, bardzo dobrze. Spędziłem tam naprawdę wiele ciekawych, interesujących miesięcy. Mogłem tak na dobrą sprawę zrobić to, o czym dziesięcioletni Arek marzył, czyli między innymi porozmawiać z zawodnikami, których do tej pory widziałem wyłącznie w telewizji, jak na przykład Paweł Brożek, jak na przykład Kuba Błaszczykowski, Rafał Boguski. Mógłbym tutaj wymieniać jeszcze bardzo długo. Po zakończeniu przygody z Wisłą Kraków, chociaż mogę powiedzieć, że ta przygoda jeszcze w jakiś tam sposób trwa, ponieważ oczywiście nigdy kibicem Wisły nie przestałem być. Staram się chodzić na mecze, staram się uczestniczyć w życiu tego klubu, ale Ten moment, kiedy właśnie zacząłem praktyki, a później pracowałem w tym klubie, dał mi bardzo dużo z perspektywy tego, co się dzieje w tym momencie. W tym momencie mam już za sobą pracę w Wiśle Kraków, mam za sobą różnego rodzaju projekty, też na YouTubie i mam przede wszystkim dużo większe doświadczenie. A mówię o tym dlatego, że z perspektywy osoby z niepełnosprawnością ruchową może wydawać się, że to, co zrobiłem do tej pory, to, co zrobiłem dotychczas, jest czymś wyjątkowym. W przeszłości wiele osób do mnie podchodziło i mówiło, że gratuluje mi mojego samozaparcia, że gratuluje mi tego, jaki jestem, co zrobiłem i tak dalej, i przede wszystkim mówili, że podziwiają. Szczerze mówiąc, ja tego tak nie odbieram, ja tego tak nigdy nie odbierałem. Ja po prostu robiłem swoje. Bardzo się cieszę, że udało mi się być w tym miejscu, w którym jestem, że nie poddałem się, że walczyłem tak naprawdę do samego końca o siebie, o swoją przyszłość, ale z drugiej strony wydaje mi się, że wózek nie ma tutaj nic do rzeczy. Wózek czy moja niepełnosprawność. Chciałbym, pewnie tak jeszcze nie jest, ale chciałbym, żeby ludzie nie oceniali mnie czy innych osób z niepełnosprawnością przez pryzmat właśnie tej niepełnosprawności. Chciałbym, żeby ludzie ocenili mnie przez pryzmat tego, co dokonałem, czego dokonałem, co zrobiłem w życiu, a nie to, że jeżdżę na wózku. Nie wiem, czy tak jest. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że ta tendencja się zmienia, że ten pogląd na osoby z niepełnosprawnością się zmienia i że przede wszystkim ludzie chcą poznać danego człowieka, a nie mówią o tym, że ktoś jest na przykład biedny, bo jeździ na wózku. Jak widać po mnie, jak można wywnioskować z mojej historii, z tego, co mówię, nie jest tak, że my jesteśmy biedni. My też potrafimy różnego rodzaju rzeczy osiągnąć i mam nadzieję, że to, co przedstawiłem dzisiaj, będzie dla osób z niepełnosprawnością, dla osób, które tego słuchają, taką dodatkową motywacją, motywacją do tego, że można, że jesteście w stanie, czego wam bardzo, bardzo życzę. Chciałbym, żeby ludzie po odsłuchaniu tego, co tutaj przed chwilką powiedziałem, chociaż w bardzo, bardzo skróconej formie, wynieśli przede wszystkim wiarę w siebie. Czy to oznacza, że ja mam same dobre dni i pełno motywacji do działania i tak dalej? Oczywiście, że nie, ja też mam gorsze dni. No właśnie, mam gorsze dni jak każdy, bo jestem jak każdy. Nie jestem lepszy, nie jestem gorszy. Mimo tego, że jestem osobą z niepełnosprawnością, to jestem dokładnie takim samym człowiekiem jak osoba pełnosprawna. Ze swoimi wadami i zaletami, ale przede wszystkim też ze swoimi celami i marzeniami do osiągnięcia. I mam nadzieję, że te marzenia, te cele uda mi się spełnić w najbliższym czasie, a droga jest długa, ale fascynująca i mam nadzieję, że uda mi się to zrobić. Mam też nadzieję, że wszystkie wasze marzenia, czy też wasze cele zostaną przez was spełnione.
I tak sobie myślę, że żeby was troszeczkę zaangażować, to poprosiłbym was w komentarzach pod tym filmem o napisanie właśnie swoich przemyśleń na temat swoich celów, marzeń i tak dalej. Czy udało wam się je spełnić, czy spełniacie je, czy jak to u was wygląda tak w ogóle. I szczerze mówiąc nie mam pojęcia, jak długi wyjdzie ten odcinek, czy on będzie dłuższy niż pierwszy, krótszy niż pierwszy i tak dalej, i tak dalej. Ale za wszystkie sugestie odnośnie do właśnie tworzenia przeze mnie tego podcastu bardzo serdecznie dziękuję i jak powiedziałem w pierwszym odcinku, tak mówię i teraz, możecie mi podsyłać swoje pomysły w wiadomościach prywatnych, czy tak na dobrą sprawę wszędzie, gdzie jest to możliwe. A już się z wami żegnam, do usłyszenia, mam nadzieję nieco szybciej niż do tej pory.